Pierwsza urodzona kobieta w kurowskich rodzinie przyszła na świat w Anglii.
Dokładnie w Londynie.
Oczywiście wiecie, co to za dziewczynka.
To jest moja wnuczka.
A moja kuzynka.
Choć mieszka daleko, nikt tego nie czuje.
Jest tu bardzo często, z nami podróżuje.
Mamy milion wspomnień, sam już nie wiem ile.
A ja mam z nią same najpiękniejsze chwile.
A to jest dopiero piętnaście lat życia. Ile ma Nikola jeszcze do odkrycia? Jadła kukurydzę, raz zębów nie miała i na wielkim koniu różowym jechała. I Szklarską widziała, no a w Dębkach w lecie widziała nudystę w toalecie. I tego, Nikola, życzymy ci wszyscy, by w twoich wspomnieniach byli zawsze bliscy.